Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałbym rozwinąć poprzedni temat o redoksach, o reakcjach utlenienia i redukcji, o stopniach utlenienia. I w chemii organicznej określanie stopni utlenienia rządzi się takimi samymi prawami jak w tych związkach, o których mówiłem wcześniej, w związkach nieorganicznych. Natomiast czasem potrafi to przysporzyć trochę kłopotów, dlatego zrobiłem z tego osobny temat. Natomiast żeby określić stopień utlenienia, <clears throat> musimy wrócić do tej definicji, która była w poprzedniej lekcji, czyli co to jest ten stopień utlenienia. To jest hipotetyczna wartość ładunku atomów w danym związku chemicznym albo jonie, czy jakiejś innej drobinie, gdyby wszystkie wiązania chemiczne w tym związku miały charakter wiązań jonowych. Tak? I to znowu nie mówimy o tym, że te związki mają wiązania jonowe, tylko to po prostu upraszczamy te wiązania i zastanawiamy się, czy to jest wiązanie jonowe, czy to jest wiązanie spolaryzowane. Przyjmujemy takie zero-jedynkowe myślenie, albo dany atom oddaje elektron, albo przyjmuje, albo nie robi tego ani tego. Oczywiście znowu pierwiastki w stanie wolnym mają stopień utlenienia równy 0. Im więcej elektronów atom przyjmie, czyli to będzie ta redukcja, tym stopień utlenienia będzie niższy. No bo redukcja, czyli będzie spadał ten stopień utlenienia. No im więcej elektronów atom odda, czyli to będzie to utlenienie, tym stopień utlenienia będzie wyższy. I znowu suma stopni utlenienia wszystkich atomów w cząsteczce obojętnej wynosi 0, a w jonie jest równa ładunkowi tego jonu. Więc od razu mamy tutaj taką cząsteczkę, w której właśnie określimy stopień utlenienia każdego z atomów. Więc przestawmy to sobie, zrobimy trochę więcej miejsca. Zostawmy sobie tylko to, że im więcej elektronów atom przyjmie, tym będzie ten stopień utlenienia niższy, a im więcej odda, tym będzie on wyższy. I teraz, ponieważ mamy tutaj tak dużo wiązań, to musimy spojrzeć na każde pojedyncze wiązanie i zobaczyć, który z atomów będzie oddawał w przypadku tego wiązania właśnie elektron któremu atomowi. A żeby to określić, będziemy patrzeć sobie na elektroujemność. W tym przypadku elektroujemność w skali Paulinga, no bo taką właśnie mamy w naszych kartach. Wypisałem sobie tutaj elektroujemności tych atomów, które znajdują się w tej cząsteczce. No i ten atom, który będzie miał większą elektroujemność, będzie jakby silniej ciągnął właśnie ten elektron, tą parę elektronową do siebie. No więc od razu można sobie określić, że jak mamy wiązania węgiel-węgiel, no to tutaj ta różnica elektroujemności będzie zerowa. Zarówno jeden atom węgla, jak i drugi atom węgla będą ciągnęły elektrony z taką samą siłą, a więc ani jeden, ani drugi nie będzie przyjmował, ani oddawał elektronów. Tak więc wiązania węgiel-węgiel nie będą nam wpływały na stopień utlenienia, więc możemy sobie to od razu podzielić, taką cząsteczkę. Inne wiązania właśnie będą wpływały nam na stopień utlenienia atomów. Tak więc podstawmy sobie wszędzie te elektroujemności do każdego atomu.
Jak 2,5 do węgla, 2,1 do wodoru i 3,5 do tlenu. No i możemy teraz spojrzeć sobie na każde z tych wiązań. I zacznijmy sobie od lewej strony, będziemy tak dalej szli w prawą stronę. Zacznijmy sobie od wiązań CH, które znajdują się tutaj właśnie po lewej stronie. Wodór ma 2,1 elektrojemność, natomiast węgiel ma 2,5, co oznacza, że węgiel ma większą elektrojemność, więc on będzie przyciągał te elektrony. Tak więc, jako że tu mamy trzy te wiązania, to węgiel będzie przyjmował 3 elektrony od trzech tych wodorów, a każdy z tych wodorów oddaje jeden elektron, tak? Czyli wodory będą na plus pierwszym stopniu utlenienia, a węgiel będzie na minus trzecim stopniu utlenienia, jako że przyjmuje te trzy elektrony. I dalej jedziemy dwa wiązania CH, tak więc dwa wodory będą na plus pierwszym stopniu utlenienia i węgiel będzie na minus drugim, bo będzie przyjmował dwa elektrony od tych wodorów. Natomiast w kolejnej części mamy jedno wiązanie CH i tutaj znowu wodór będzie na plus pierwszym stopniu utlenienia, natomiast po drugiej stronie mamy OH, grupę hydroksylową. I w tej grupie hydroksylowej możemy sobie spojrzeć, no wodór będzie miał mniejszą elektrojemność od tlenu, to jest wiadomo, bo tlen jest jednym z najbardziej elektrojemnych pierwiastków. Tak więc wodór będzie na plus pierwszym stopniu utlenienia, a węgiel również będzie mu oddawał ten elektron. Tak więc tlen będzie tutaj na minus drugim stopniu utlenienia. A więc jak spojrzymy sobie na ten węgiel, no to on przyjął jeden elektron od wodoru, ale oddał jeden elektron atomowi tlenu. Tak więc jego bilans będzie zerowy. Możemy też sobie to przyjąć, że ta grupa OH, jako że tu ma minus 2 i plus 1, no to będzie na takim ładunku, można powiedzieć, minus 1. No po prostu ten atom tlenu przyjmuje jeden elektron od węgla. W każdym razie węgiel tutaj będzie na stopniu zerowym. No i tutaj po prawej stronie będzie taka sama sytuacja jak tutaj, czyli dwa wodory na plus pierwszym i węgiel na minus drugim. No i przechodzimy do grupy COOH. Grupa OH będzie tak samo jak tutaj, tlen na minus drugim, wodór na plus pierwszym. No i tutaj też tlen na minus drugim. Tak więc ten węgiel oddaje dwa elektrony temu tlenowi i jeden elektron temu. Tak więc będzie na trzecim stopniu utlenienia. Przejdźmy sobie do kolejnej cząsteczki, tym razem cząsteczki z atomem azotu. To będzie etyloamina. Już wypisałem sobie elektroujemności danych atomów. Od razu wiemy, że te wodory będą na plus pierwszym stopniu utlenienia, ale ta elektroujemność jest mniejsza zarówno od atomu węgla, jak i atomu azotu. Tak więc tutaj węgiel będzie na minus trzecim stopniu utlenienia. Natomiast tutaj mamy wiązanie CN i azot jest bardziej elektrojemny od węgla. Tak więc azot przyjmuje dwa elektrony od atomu wodoru i jeden elektron od węgla. Tak więc on jest na minus trzecim stopniu utlenienia. Natomiast węgiel przyjmuje dwa elektrony od atomu wodoru, natomiast oddaje jeden elektron atomowi azotu. Tak więc będzie na minus pierwszym stopniu utlenienia.
Tak azot w grupie aminowej właśnie ma stopień utlenienia minus trzeci. I to obojętnie, czy to będzie amina pierwsza, druga czy trzecio rzędowa, ten stopień utlenienia będzie taki sam. A co w przypadku grupy nitrowej? Tutaj mamy nitrobenzen. Tutaj wiemy oczywiście, że wodory będą na plus pierwszym stopniu utlenienia, bo to jest wiązanie CH, tak więc te atomy węgla będą na minus pierwszym stopniu utlenienia. Natomiast jak spojrzymy na tę sytuację, no to oczywiście tleny będą na minus drugim stopniu utlenienia. One mają elektrojemność 3,5, tak więc większą od atomu azotu. Tak więc ten atom azotu oddaje dwa elektrony dwóm atomom tlenu, czyli będzie na plus czwartym stopniu utlenienia, ale przyjmuje jeden elektron od węgla, ponieważ ma większą elektrojemność od atomu węgla. Tak więc będzie na plus trzecim stopniu utlenienia. Natomiast węgiel, jako że on oddaje ten elektron, będzie na plus pierwszym. No i na koniec zostawiam wam zadanie, żeby określić stopień utlenienia wszystkich atomów w danych związkach. Odpowiedzi będą na stronie na Facebooku, na którą oczywiście serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!